Z panem Józefem Szymeczkiem spotykamy się w siedzibie Kongresu Polaków w Republice Czeskiej. Panie prezesie, czym jest Kongres Polaków? Jakie ma główne zadania?
Kongres Polaków powstał w roku 1990 na fali, powiedzmy, takiej tej rewolucyjnej, kiedy otworzyły się nowe możliwości pracy i działania nie tylko dla Republiki Czechosłowackiej wtedy, ale również i dla obywateli w niej żyjących wtedy, również i dla mniejszości polskiej. Również ona wykorzystała te zmiany demokratyzacyjne i wytworzyła Kongres Polaków jako taką inicjatywę, która ma charakter parasolu społecznego, czyli zastrzesza wszystkie organizowane instytucje i organizowane, zinstytucjonalizowane pomysły, które działają w tej niwie narodowej, jeśli to tak mogę powiedzieć. Nie znaczy to, żeby dopiero w 90 roku Polacy organizowali się na Zaolziu. Mniejszość ta jest bardzo dobrze zorganizowana już od jej powstania, czyli od roku 1920, ale w czasach powojennych, komunistycznych to życie było w pewien sposób ograniczane, kontrolowane. Mógł istnieć tylko jeden związek, Polski Związek Kulturalno-Oświatowy, a po roku 89 powstały inne związki, wiele z nich nawiązało do tradycji międzywojennych, powstały nowe i powstała również potrzeba to wszystko jakoś teraz koordynować i dlatego w marcu 90 roku powstał Kongres Polaków.
A na jaką pomoc ze strony Kongresu Polaków, oprócz tego, o czym pan prezes wspomniał wcześniej, mogą liczyć Polacy, którzy mieszkają w Republice Czeskiej, którzy tutaj pracują, uczą się?
Działalność kongresu jest kilkuwymiarowa. To najważniejsze zadanie jest jakby koordynować wspólne kroki w stosunku do samorządów i władz. I to zarówno w Polsce, i w Czechach, bo w chwili obecnej działa już na Zaolziu około 30, przeszło 30 polskich organizacji. Ich dzięki Bogu wszystkie złożyły akces do kongresu, czyli jakby respektują ten układ, co jest w świecie polonijnym rzadkością, bo chyba w żadnej innej Polonii na całym świecie nie znajdziemy coś podobnego, żeby tak zgodnie występowała wobec władz. I właśnie kongres ma Reprezentować albo troszczyć się o te wspólne interesy, te, które są dla wszystkich ludzi na Zaolziu wspólne. Poza tym każda organizacja, czy każda nawet nieformalna grupa, która coś działa, może sobie robić co chce, może działać jak chce, ma samodzielną gospodarkę, swój budżet, a kongres tylko te wspólne interesy. Do nich na pewno należy wydawanie Gazety Polskiej w Republice Czeskiej, którą każdy chętny może sobie poczytać, niezależnie od tego, czy jest ewangelikiem, czy katolikiem, czy jest turystą albo harcerzem. To jest wspólny interes i kongres jest wydawcą tych mediów. Potem mamy jeszcze szkolnictwo polskie na Zaolziu w Republice Czeskiej i właśnie kongres tu zorganizował taką, założył komisję szkolną, która się składa z inspektora szkolnego, dyrektorów poszczególnych szkół, nauczycieli i rodziców i oni znów jakby dbają, schodzą się kilka razy w roku i ta komisja dba o jakieś strategiczne plany i rozwiązania mniejszości polskiej w dziedzinie szkolnictwa. Potem mamy jeszcze i możliwość korzystania z działalności, ze środków finansowych i dlatego też tu powstała taka komisja, która koordynuje właśnie kto co napisze do jakiego subiektu i żeby wybrać te najbardziej strategiczne imprezy, które trzeba wspierać i jako reprezentant polityczny potem kongres stara się właśnie wspierać te najważniejsze imprezy, ale to nie wyklucza, że wszyscy mogą próbować szczęścia na własną rękę.
Czyli mamy taką działalność kulturalno-oświatową, troszeczkę działalności politycznej. A jak wygląda współpraca kongresu z przedsiębiorcami?
Tak, Kongres Polaków również stara się jakby dbać o ten wizerunek Polaków w Czechach, pokazać, że mają coś do zaproponowania, że mają jakiś potencjał i to najlepiej widać właśnie w tym żywotności gospodarczej, że Polacy na Zaolziu, którzy są głównie jakby przedmiotem naszego zainteresowania, są ludźmi bardzo prężnymi, mają firmy, zakładają, mają różne gospodarcze przedsięwzięcia. O tym, że nie mówię jakby tak gołosłownie, niech będzie fakt, że właśnie przedsiębiorcą roku przed niedawnem była wybrana firma polska z Republiki Czeskiej, firma Walmark, braci Wałachów, tu miejscowych Polaków. Mamy inne znaczące firmy polskie, ale też są Polacy we wielkich firmach na kierowniczych stanowiskach. I tu staramy się jakby do tej pory za pomocą konsulatu w Ostrawie Utrzymywać kontakt z tymi firmami i z partnerami z polskiej strony, żeby razem współpracowali. Wiem, że taką platformę też wytwarza również Izba Handlowa w Ostrawie, która przy współpracy tych wszystkich subiektów staramy się jakby podsycać współpracę minimalnie na tej płaszczyźnie, żeby przynajmniej o sobie wiedzieli i razem utrzymywali kontakt.
Jakiś czas temu została podpisana umowa między Trzyńcem i Bielskiem Białym. Na czym polega ta współpraca?
No właśnie, że takie znaczące ośrodki w rejonie, jak tu po tej stronie miasto Trzyniec, które jest takim bardzo wielkim, jak na te warunki, bo to nie można porównywać jakby z innymi krajami świata, wielkim miastem, jak tu na ten północno, czy też morawsko-śląski obwód, to ona szuka jakichś partnerów po polskiej stronie, żeby ten swój potencjał jakiś wykorzystać i go spotęgować. I udało się pani burmistrz Palkowskiej nawiązać współpracę z Bielskiem Białym, z miastem Bielsko-Biała. Została podpisana umowa, czyli ta współpraca została już sformalizowana i ma ona na względzie działalność kulturalną, sportową, będą wspólne turnieje piłkarskie, będą, już się nawet odbyły, bo wiem, będą jakieś wspólne przedsięwzięcia kulturalna, wymiana artystów, zespołów ludowych, bo tam ziemia żywiecka i koło Bielska Podbeskidzie to też takie miejsce, gdzie żywy folklor tak samo jak u nas, czyli w ten sposób zakładają ci sygnatariusze tej umowy, żeby mogła w ten sposób wzbogacać się, mogły wzbogacać się te dwa miasta. No i oczywiście, żeby zacierała się granica, żeby ludzie ze Śląska Cieszyńskiego nie wyjeżdżali gdzieś na grzyby, gdzieś na Słowację, czy do Vsetína albo daleko na Morawy, ale jechali gdzieś do Wisły albo Ustronia, ponieważ tam rosną tak samo, czy nawet jeszcze większe grzyby niż gdzie indziej, a żeby również odwiedzali tamtejsze hotele, czy różne uzdrowiska, czy parki leśne, a nie musieli gdzieś jeździć daleko, nie wiadomo gdzie, do parku leśnego, kiedy w Ustroniu mamy taki wspaniały park dla dzieci. To wszystko, ale ci ludzie jednakże o tym nie wiedzą i dlatego trzeba im to powiedzieć, a jednak trzeba ich to nauczyć tam chodzić, ponieważ jest wielka granica mentalna w głowach tych ludzi, że jest to stale zagranica, chociaż tej zagranicy nie ma, a mam takie obawy.
No i tym optymistycznym akcentem zakończymy nasze dzisiejsze spotkanie. A ja mam taką cichą nadzieję, że to nasze dzisiejsze spotkanie jest początkiem owocnej współpracy z Kongresem Polaków w Republice Czeskiej.
Również mam taką nadzieję, również Polacy na Zaolziu mają co pokazać, mają z czym wzbogacić nasze wzajemne relacje, więc wierzę, że to początek czegoś dobrego.
A my chętnie, chętnie pokażemy to bogactwo.
Dziękuję.
Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.